To jestem ja, a to jest Tromba, z którym zmierzę się w pojedynku o miano lepszego gracza anarchii. Lecz zanim do tego przejdziemy, muszę zmierzyć się w innych konkurencjach. A pierwszą z nich będzie kto dłużej przetrwa na spawnie, w której będę rywalizował ze Staffsonem. Witaj Duszku, siemka.
O Jezus, poczekaj, jeszcze muszę pizzę odebrać.
Więc witam cię, Staffsonie.
<laughs> Witam, witam.
Za chwilę sobie znikniemy, ponieważ mamy potkę tutaj na niewidzialność. I naszym zadaniem, naszą rywalizacją, w którą się zmierzymy, będzie to, kto dłużej wytrzyma na spawnie, tutaj na spawnie za linią, bez itemków. Ustaliliśmy jeszcze, że weźmiemy diamentowe miecze z kita, tak aby móc zabijać jakichś Steve'ków. I zaczęliśmy nasze wyzwanie. No i dobra, to co, uciekamy, uciekamy, nie? Wychodzimy.
Dobra, start.
3, 2, 1, start. Ja już uciekłem, nie?
Ja już, ja też już. Ale nikt chyba nas nie goni na razie.
Nikt nie wyszedł za nami, nikt nie wyszedł za nami, spoko. Ej, słyszałem cię obok.
No gdzieś spadłem, ale tak próbuję znaleźć po particlesach i cię nie widzę nigdzie.
Dobra.
O, ty, chyba nawet kilka jakiegoś złapię. O, jednak nie, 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 nie.
Tak? Masz w razie czego perełki dwie, żeby sobie uciec, nie?
No prawie, prawie miałem, ale ktoś wybiegł i na czołówę ze mną się spotkał.
Jakby cię ktoś gonił. Ja to jakąś kampę w sumie znaleźć. Ja idę też do linii. Może kogoś uda. Ej, zróbmy tak. A ty zabijesz kogoś już, czy nie?
Nie, jeszcze nie.
To jest jakiś w anarchicznych spodniach, to lepiej tam nie będę podchodził.
Na razie cisza i spokój, ale zaraz jakiegoś Steve'ka upoluję, tak coś czuję.
Dokładnie. Możemy zrobić, że takie, nie że zasady, taka, po prostu takie dodatkowe wyzwanie, że możemy zabić jakiegoś gracza po prostu. Jak się uda, to będzie spoko, jak nie, no to nie, nie?
No dobra, ty, no to ja prawie zrobiłem już to zadanie, tylko mnie uprzedził jakiś cwaniaczek.
Polując na graczy, przenieśmy się do następnej rywalizacji, w której zawalczę wraz z Gabexem. Siema Gabex.
Elo, elo, siemanko.
Zmierzymy się dzisiaj w wyzwaniu, kto pierwszy zdobędzie nowego peta pająka, czy nowego peta z tamtego roku.
No way.
Więc wbiliśmy na eventową strefę i poszliśmy do domu strachu. Wbijamy, idziemy, lecimy, nie?
Lecimy, dobra.
Czas start, kto pierwszy zdobędzie peta pajączka, wygrywa, nie?
Okej, dobra.
A żeby zdobyć peta pajączka, musimy zabić 1000 potworów.
Uuu, ej, dobra, fajnie, fajnie. Jestem na pewnym...
Ej, to jest dużo pająków, strasznie dużo pająków tu jest.
Ja tak samo tu mam sporo O kurde, ile małych pierdków.
Jak już pewnie zauważyliście, z potworków wypadają dynie, które można otwierać. I to jest nasza kolejna rywalizacja, w której zmierzę się wraz z Raxenem. Ale dobra, w pierwszej kolejności przedstawię tutaj wam dynię. Pierwszym po prostu są takie słabe itemki, podstawowe dla takich początkujących graczy, więc nic szczególnego. Najlepiej sobie wymienić na drugi poziom, mając 64 dynie pierwszego poziomu. Możemy wymienić je na drugi poziom, a jeśli uzbieramy 16 dyń drugiego poziomu, możemy je wymienić na jedną dynię trzeciego poziomu, z której może wydropić nowy kostium wampira, no daje nam plus 10% damage'u, 4 dodatkowe serca. Możemy otwierać shulkery bez stawiania ich na ziemię oraz najlepsze, za każde trafienie leczy nas 7% zadanych obrażeń przeciwnikowi, który jest no naprawdę mocny. Pet Dracula z tamtego roku, nowy itemek, plecak Drakuli. Plecak Drakuli. Możemy przechowywać w nim 5 przedmiotów, które da się wyciągnąć podczas walki, lecz nic nie możemy wtedy do niego włożyć. Drugą też dość dobrą funkcją jest to, że po śmierci nie tracimy go, więc to taki spoko, spoko itemek pod walkę. I najmocniejszy, totem ułaskawienia powrócił, przez co cena totemu spadła strasznie w dół, ale spoko, że wrócił. Mam nadzieję, że uda się wydropić jakiś tutaj totemik oraz krew wampira, księga wampiryzmu, która była też 2 lata temu z totemu ułaskawienia. Chodźmy sobie Raxenik i otworzymy sobie te dynie i zobaczymy, kto wziął lepszy dropik po prostu. Więc siemka Raxen.
Witam, witam.
Więc zmierzymy się w openingu. To komu bardziej los będzie sprzyjał, ten po prostu wygra ten pojedynek. Trzymaj ode mnie 3 dynki, 3 straszliwe dynie poziomu trzeciego i po prostu osoba, która będzie miała lepszy drop, wygrywa ten pojedynek.
Dobra. Mhm.
Więc dobra, no to co, chyba możemy otwierać, nie? To otwieraj pierwszy i tak na zmianę, nie?
No, ja liczę na totem, ale coś czuję, że mała szansa bardzo może na to być, wiesz?
Fajnie, jakby to ten łaskawienia wypadł, to było naprawdę spoko, nie? Dobra, otwieraj pierwszy.
Tak jakby dla mnie wypadł totem. No dawaj, 3, 4, kręcę, uwaga.
No. O kurde, jaka fajna animacja.
Totem, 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 totem.
Zaczarowania.
Ajajaj, zmianki 48, ale to jest dobry drop, bo teraz zmianki są drogie, no.
Też dobrze, też dobrze, dobra, ja otwieram. No, ja otwieram. Proszę, coś fajnego, coś fajnego.
Dawaj. To masz. O.
Anarchiczne buty 2, no tak nie bardzo.
Ale co, ale teraz ja, uwaga.
Otwieram też.
Zmianki znowu?
Zaczarowania, no nie, to się w ogóle nie zwraca.
I ostatnia?
I co?
Totem.
Spodnie, galoty.
Oj.
Dobra, <laughs> ja nie wiem, nie wiem.
No ja mam... A ty co masz?
Ostatnia, ostatnia, proszę. To musi, jak to odda, jak to będzie totem łaskawie na przykład, to wygrywam cały pojedynek. Proszę, no. Los musi tutaj, ten, widzowie, łapka w górę, sub i, dobra, otwieram.
Dawaj, no.
4 serca.
<laughs> No to wygrałem.
No i
Mam zmianki i spodnie A na 2 to jest 100K, a ty masz ile?
ja mam 48 zaczarowań, a na buty 2 i 4 serca.
No to wygrałem. To wygrałem. Dawaj donajcika.
Kurde, no. Ja pierdzielę, no. Ah, net los mi się nie...
Dawaj donajcika, gościu, dawaj.
Co, przecież to były moje itemy, to były moje dynie. Niestety z Raxenem przegrałem, więc sprawdźmy, jak idzie mi zabijanie graczy na spawnie. Ja jestem w kłodzie, ta kłoda jest naprawdę bardzo ładna, nie? Więc...
A ja tak sobie biegam wokół spawna na aferkę.
Dobra, no to. O, jest jakiś ziomek, jest Steve jakiś. Nie, wrócił na spawna, wrócił na spawna, wrócił na spawna, nie zdążyłem. Wrócił na spawna, nie zdążyłem, było tak blisko.
No. Ja zaraz go znajdę. Dla mnie wyjdzie.
Widzę cię, widzę cię, widzę twoje particlesy, widziałem chyba.
Właśnie jakiś, no, możliwe, bo Steve'unia jakiś podbiegł, ale się cofnął.
Tak, bo cię słyszę twoje kroki słyszę.
Tak?
Tu jesteś. Hitnąłem cię, hitnąłem cię, to ty?
O, no. Ja ciebie też. Tak, to ja.
O kurde. Bo moim zadaniem jest zhańcić cię po prostu, żeby cię zabić i w ten sposób wygrał. Bo jakby nie ma tego w zasadach, że nie możemy się bić. I przy okazji sobie zabójstwo wykonam, nie?
<laughs> O, to taki jesteś.
Mało czasu, mało niewidki zostało. No jak restart? Nie może być restart.
No i tyle było.
Hitnąłem?
<laughs> Nie widzę cię. To cały czerwony napis przed twarzą.
No, to jest najgorsze, to jest najgorsze. No nie! O nie! O dupa, o dupa, o dupa, o dupa, o dupa. Ale dobra, restart, restart, więc za chwilę zmierzymy się dalej po prostu, nie? Ty, bo najgorzej, bo nam się niewidka kończy za chwilę, mam minutę jeszcze niewidki. Ej, no widziałem cię!
Ja ciebie też. Jest, jest, ale hity, ale hity.
No nie! Ej, nie! Ojej, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Ale hity, dobrze, dobrze.
Ale dostałem po dupie. No jak ty mnie hitujesz, a ja ciebie nie?
Dobrze, dobrze, dobrze. Widziałem tego smroda.
Ej, ale masakrycznie się klepie, masakrycznie się klepie, jak się nie widzi kogoś. O, widzę, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Dobra, trzeba przeorać trochę. Jest.
A ja mogę cię z łapki hitać.
Nie, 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 to nie ma sensu, jak ja cię nie widzę.
O kurde, o kurde, ej! Ja muszę zjeść chyba jabłko, jabłko muszę zjeść.
Ale dostał.
No i dupa, już mnie widzisz, nie?
Jest.
I już jest lipa, więc teraz no już...
No ale perełka. Dobra, ja sobie reficzkę zostawię jeszcze. O nie, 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 nie.
Jest! Jest!
Nie, ale gówno.
Dobrze. 8 serc mi zostało, 8 serc mi zostało. Blisko, blisko, blisko.
Nie, mogłem nie oszczędzać tego refika.
No jakbyś zjadł i byś na mnie puszował, to może bym zginął, nie? Bo było blisko, na dwa hity byłem, nie?
No.
Przetrwałem dłużej na spawnie, ponieważ wyeliminowałem Staffsona, więc sprawdźmy, jak idzie mi eliminowanie pająków w wyzwaniu z Gabexem. Ej, ale nie przemyślałem, że to zadanie będzie strasznie długie, troszeczkę zabijamy, a dopiero 100 mobków, nie? Więc jeszcze troszeczkę nam zejdzie z tym zadaniem.
No.
Ale jestem ciekawy, ile ogólnie dyń zdobędziemy, jak zabijemy wszystkie 1000 mobków, nie?
Dobra, za chwilę się będę ładował na spawna, żeby sobie te dynie w sumie odstawić i się dobrać.
Ej, no, ej, dobrze, właśnie, właśnie, właśnie. Mimo że mam nieco mniej zabitych pająków, to Gabex idzie na spawna, więc to jest moja szansa, żeby go przegonić. I do pieca. I do pieca.
Jego piesa.
I do pieca.
Ogarnij się, ogarnij.
Ale cringe'a tego nie znasz, nie? Cringe'a tego nie znasz.
Masz złote jabłka?
I do piec. I do pieca.
Masz złote jabłka?
Mam dwa staki, mam dwa staki. I do pieca!
Idę dalej farmić, bo zaraz mnie przegonisz.
Ja już mam 700 mobków.
Ile?
700.
U ciebie chyba jaja drą.
Gdy Gabex wrócił, przegoniłem go o jednego zabitego mobka, więc szanse się wyrównały. Więc gdy tak farmimy, przejdźmy do nieco spokojniejszego wyzwania, w którym zmierzę się wraz z Assassinkiem. Mamy 10 minut i ten, który zbuduje ładniejszą dynię, wygrywa. 3, 2, 1, start, nie? Nie musi być w środku jakby pełne, może być puste.
Go.
Cholera, nie wiem, jak to zbudować. Krzywe to zrobiłem już, ale dobra, będzie krzywa. Moja dynia będzie krzywa, nie?
Stary, ja tak nie umiem w budowanie, nie?
Bo mamy też 10 minut zaledwie, więc...
<laughs> Ja pierdzielę, jak to wygląda, dobra.
Ja nie wiem, jak to zrobić.
<laughs> Moja dynia nie wygląda jak dynia. O, fuck.
Pyk, pyk, tu damy też, o tak, o, taki detal zrobimy. Mam jeszcze ten kolor, więc sobie dam jakiś tutaj pyk, pyk. Dajmy sobie tutaj. 2, 3, okej.
Dobra, to nie wyjdzie.
Dobra.
Ja przeszedłem już chyba, stary, <laughs> wszystkie moje najśmielsze oczekiwania co do tego, nie?
Nie, dobra, to ma być git. <laughs> To w ogóle nie są oczy, to jest taka cute dynia chyba.
Ja pierdzielę.
No nie wiem, ej, ciekawe co ci wyjdzie, ciekawe co ci wyjdzie. Mam nadzieję, że moje będzie ładniejsze. No ej, jakby my nie będziemy wybierać kogo jest ładniejsza. Wy wybierzecie, kogo jest ładniejsza dynia. Finalnie jak ją zbudujemy. No moja to w ogóle nie wygląda jak dynia. Ale możecie wbić na Instagrama, założyłem sobie Instagrama, w link macie w opisie, teraz wam się wyświetla nazwa na ekranie.
I możecie sobie wbić, czekaj, czemu to jest tak krzywo? Czemu to jest tak krzywo, ej! Poza zagłosowaniem na lepszą z dyń, niebawem wleci nam także moja fotka, więc polecam zaobserwować i być na bieżąco. Wróćmy więc do naszych dyń, ponieważ właśnie skończył się czas. Ostatnie 30 sekund mam, może coś się uda. Nie! Czemu tak brzydko wygląda? Czemu tak brzydko wygląda? Nie wiem, jak to zmienić. Stop, czas stop, już koniec, nie? To wygląda, jakby ktoś zjadł dynię, jakby ktoś zjadł dynię i potem zesrał się tą dynią.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, ej, chodź najbliżej do mnie i zamieniamy się, nie? I dawaj. I reakcja, nie?
Okej.
Ej, jakie ładne. Ej, ładne ci to wyszło.
W sumie ja sobie luknąłem wcześniej, to trochę poprawiłeś, ale ona jest wbudowana w ziemię. Kurczę, no twoja jest taka bardziej masywniejsza, to też jest fajniejsze, fajne.
No właśnie wiem. Ale jak to wygląda ta twarz, nie? Ta twarz jak wygląda.
No.
Ale twoja jest ogólnie ładna. Twoja bardzo ładnie wygląda.
<laughs> Jak mandarynka, stary.
Tylko no trochę jak mandarynka, trochę jak mandarynka, no.
No.
Więc wbijcie na Instagrama i głosujcie, kogo dynia wygląda lepiej. Patrzcie, widzowie, jakiego tutaj dinozaura sprowadziłem na anarchię, nie? Siema Nodbak, witam bardzo serdecznie.
Yo, yo, yo. Zaraz tam dinozaura.
Ale ogólnie teraz, jak widzicie, jest event halloweenowy i naszym zadaniem, naszą rywalizacją, ponieważ zmierzymy się w pojedynku, kto pierwszy zginie 10 razy na 10 różnych sposobów, ten po prostu wygrywa.
Dobra.
A lecimy, nie ma co, nie ma co, od gracza ginie od razu.
Dobra. Ja tak samo od gracza sobie zginę.
Proszę, uderz mnie, uderz mnie.
Siema, zabij mnie, siema mnie, zabij, zabij.
No nie! On mnie nie chce bić! Uderz mnie, no zabij mnie, zabij mnie!
Jo, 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 jo.
Uwaga, konkurs! Jeśli chcesz wygrać nową eventową rangę, napisz w komentarzu, co najbardziej podoba Ci się na tym evencie oraz napisz swój nick z Minecrafta. Wyniki znajdziecie na moim Instagramie po 24 godzinach od publikacji tego filmu.
Zabij mnie, zabij mnie, Franek. Dawaj, dawaj. Franek, Franek, trafi mnie. Dobra, pierwsza śmierć.
No zabij mnie! No zabij mnie! Dobra, zginąłem od gracza, pierwsza śmierć od gracza, okej. Mam już tutaj drugi sposób, szybko, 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 szybko.
Okej, nie, nie.
Od wysokości, od wysokości, od wysokości, od wysokości.
To ej, dobre, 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 dobre. Dzięki za pomysł.
Jest od wysokości drugi sposób i mam jeszcze trzeci, ale nie ten, czekaj.
Ej, a od Voida się liczy jako osobne, nie? Czy nie?
Nie,
Tak, liczy się, bo to jest osobne, dobra.
nie wiem, nie wiem, czy się liczy, nie wiem, czy się liczy.
Liczy się. Dobra. A to nie był Void, nieważne, to mam 2 na 10.
Nie, zginąłem od wysokości znowu. Dobra, biję od zombiaka. Grabarzu, zabij mnie, zabij mnie. No debilu!
Jest!
Dobra, grabarz mnie zabił, grabarz mnie zabił, grabarz mnie zabił.
Jest! Zabij mnie, zabij mnie tym grabarzem. Zabij mnie. 3 na 10 mam.
Trzeci kill, trzeci kill. Ja też trzy, też trzy.
3 na 10, 3 na 10.
Ej, łeb w łeb idziemy, łeb w łeb.
Ej, Enderman musi mnie zabić. Ej, jak zginiemy od Endermana, to jest jako osobne, nie? Bo to jest inna jakby, wiesz.
Ta. Czwarty śmierć, czwarta śmierć, czwarta śmierć mam.
Ej, zabił mnie, czwarta też czwarta.
No jak? Enderman?
Ta.
No czemu Ender... Dobra, Enderman nie zabił, Enderman nie zabił, okej. Od gracza, kurde, wiem co zrobię, wiem co zrobię.
Void, Void, Void.
TPA, TPA do kogokolwiek. Do duszka się tepam. Od dripstone'ów musi się liczyć, nie? Jakby tutaj piąty kill od dripstone'ów musi być. Pigżema, no. Dobra, tepnął mnie ktoś, tepnął mnie ktoś, tepnął mnie ktoś. Proszę, od dripstone'ów, od dripstone'ów. No nie, debilu! On w kratce mnie...
Od wysokości zginąłem. Ja pierdzielę, zginąłem od wysokości.
No nie, no nie ma Voida. Co? Ej, Warden! Warden się zrespił! Dawaj! No zabij mnie! Czemu ten Warden ma 20 AP i nie może mnie zabić?
<laughs> Bo on jest taki anarchiczny.
I jest upośledzony?
O, dobra, ktoś mnie tepnął, ktoś mnie tepnął, proszę! Jest! Od dripstone'ów, od dripstone'ów, od dripstone'ów, były dripstone'y, były dripstone'y. Dobra, piąty kill, piąty kill. Dobra, gdzie jest ten? Gdzie jest Creaking? Ja chcę Creakinga, Creaking, Creaking.
Pokaż mi Creakinga.
No nie bij mnie! Albo dobra, obij mnie, obij mnie, obij mnie. Creaking, creaking, creaking.
To jest Creaking?
Tyłem, okej. Tyłem.
A czemu u mnie to jest Warden?
Bo jesteś na innej wersji, bo jakby na 1.20. Dobra, zabił mnie, zabił mnie, zabił mnie.
Zabił mnie też, dobra, mam 5 na 10.
Bo jakby on jest w ten sposób, że ja mam 6 na 10, że on jak jakby jesteś przodem do niego, to on cię nie bije. A jak jesteś tyłem, to cię leje 10 serc za hita, nie?
Ej. Szkielet? Zabił mnie szkielet, 6 na 10, 6 na 10.
No nie! Hitnąłem jakiegoś diaksa niepotrzebnie i on mnie może zabić za chwilę. Ja pierdzielę, ale zepsułem, ja jestem u góry.
Zginąłem w wodzie. 7, 7, 7. Dobra, rozumiem, 7. Zginąłem od tego jeszcze, to mam 8. Dobra, gdzie są jakieś pająki albo jakieś O, wiedźma, wiedźma, ej!
Wiem! Wiem! Ej, dobrze mi podpowiedziałeś, dobrze mi podpowiedziałeś, dobrze mi podpowiedziałeś.
Wiedźma. Nic ci nie podpowiedziałem, nie słuchaj mnie.
W domu strachów są pająki, nie? I w domu strachów pająk mnie zabije po prostu. Tu jakby nikogo nie ma, nie to mnie nie zabije. Tu są jakieś itemki, wywalone w te itemki. Pająk, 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 proszę zabij mnie. Okej? Ej, on bije po 10 serc. Dobra, zabij mnie. Pająk mnie zabił, zabił mnie pająk. Ósma śmierć, jeszcze dwie śmierci, dwie śmierci. Tylko w jaki sposób, kurna no. Wiedźma, proszę. No nie, wiedźma spadła na dół, no wiedźma troluje.
Wiedźma, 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 proszę, proszę, proszę. Dobra, zginąłem od wiedźmy.
Czyli masz dziewiątą.
Ta, ostatnia śmierć.
O, jest szkielet, jest szkielet, szkielet, szkielet. Dobra, Bogd, od Bogda ginę. Dobra, zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie ten. Jeszcze ostatnia śmierć, ostatnia śmierć, ostatnia śmierć, kto będzie szybszy, kto będzie szybszy, tylko nie wiem od czego zginąć już, nie? Wiem od czego, idę wygrać, idę wygrać, idę po zwycięstwo.
Nie.
Bo zabił mnie pająk zwykły, a jeszcze idę od pająka jaskiniowego zginąć. Pająk zwykły, no nie, ja jestem do jaskiniowego, jaskiniowe są u góry, to już ci pomogę, bo już jestem u góry prawie.
Nie.
Muszę to wygrać, muszę to wygrać. Tu jest jakiś ten gracz! Jest zatruty pająk jaskiniowy, ten mały, bij mnie. Jest! Zginąłem, wygrałem! Wygrałem dzisiaj śmierci.
No i koniec, koniec i po challenge'u.
Ej, ale było bardzo blisko, na koniec mnie już wyprzedziłeś. I potem jeszcze ja troszeczkę szybciej wziąłem i... Dobra, GG, udało się. Ej, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Więc wróćmy teraz do Gabexa, ponieważ zbliżamy się do połowy zabitych pająków. Już nie dużo mi brakuje, już nie dużo mi brakuje.
Mi też.
Proszę, ostatnie pajączki, ostatnie pajączki.
Mi tak samo. Jeszcze jeden. Mam! <laughs> 500?
Masz 500?
Ta, mam 500.
Niemożliwe, ja mam 549, troszeczkę mniej.
Ta, ja mam 500, ja mam 500. Idealnie 500. Naprawdę mam, przysięgam aktualnie.
To czemu jeszcze bijesz? To czemu jeszcze bijesz?
<clears throat> No, żeby mieć mniej, nie?
Postanowiliśmy, że zrobimy sobie przerwę i wrócimy do zabijania tych pajączków później, ponieważ zabicie 500 pająków zajęło nam około godziny. Mając przerwę, przejdźmy więc do kolejnego pojedynku, w którym zmierzę się wraz z Trąbą. Siema Trąba, siemka, siemka, siemka.
Elo, Faskyy.
Więc dzisiaj jakoś są papugi, widzę, że masz jedną na ramieniu, jakąś fajną złotą papuszkę.
Złota, bo fituje do korony.
Gdy zbierzemy taką papugę, nada nam ona od 1 do 3 losowych efektów. Natomiast jest także legendarna papuga, która nadaje nam same pozytywne bonusy. Więc w takim razie będziemy sobie szukać papugi i po prostu kto pierwszy znajdzie papugę, ten wygrywa. Nie musi być złota, może być zwykła. No jak się jeden! Odsuń się ode mnie, bo nie widzę trąby, nie? Więc będziemy sobie szukać papuszki na RTP i po prostu kto pierwszy znajdzie, ten wygrywa, więc możemy zaczynać, chodź, lecimy, nie? Tylko ja mam elitry, strollowałem, nie wziąłem elitry, dobra, pyk, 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 dobra, mam fajerwerki, pyk, okej.
Dobra, to pierwszy, to ja już lecę.
Dobra, szukaj, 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 no ja też lecę, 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 dobra, lecimy.
Ja już lecę. A to jest widać? Bo ja jeszcze nie widziałem papugi na mapie. To jest ten napis?
Tak, one tak świecą, więc z daleka będziesz je widział.
A, dobra, świeci. Kiedyś to miałem takie szczęście, że się tylko tepnąłem w losowe i papuga była obok, ale teraz takiego szczęścia nie miałem. Ale ja mam taktykę, gdzie szukać tam się, gdzie graczom się nie chce wchodzić, to tam powinny być zazwyczaj. Wydaje mi się, że jest ich mniej niż na poprzednim evencie.
Ale też papugi pojawią się na strefie eventowej, więc ewentualnie tam będzie można iść poszukać, ale tam jeszcze jest mniejsza szansa niż w RTP, bo tam jak się pojawi jakaś papuga, to jakiś gracz od razu ją zbierze, nie? Więc...
No w sumie też, no tam jest za dużo osób. Ja w wodzie one chyba mogą być, co? Też mogę się zrespić.
Chyba tak, ale nie wiem, czy się nie utopią przypadkiem. A mi się wydaje, że one tak w powietrzu się bardziej respią, bo kiedyś jak znalazłem, to w powietrzu było jedno.
No tak, no.
Tak spada po prostu, więc może być u góry też. Ale dobra, idę chyba w inne miejsce. Spawn po prostu, bo tu jest takie kijowe, woda dookoła, więc przy wodzie... No nie chcę przeszukać przy wodzie, nie?
W sumie może ja też zmienię miejsce.
Nie, no nie musisz, szukaj w jednym miejscu, lataj dookoła, w kółko.
<laughs> Nie. Patrz, klikam, klikam, klikam guzik losowe, jest moja. Pa to.
Nie, no tak nie może być. No papuszko, proszę.
Na pewno jest widać jak na poprzednich eventach. <laughs>
No chyba tak, raczej tak. Mi się wydaje, że one tak po prostu świecą, mają glowing, nie? Gorzej jakby była jakaś papuga, a ja bym jej po prostu nie zauważył i bym ją pominął, nie? To była beka wtedy.
Nie, jak ma glowing, to na pewno będzie widać. Nie, zawsze jak się szuka, to jest tak, że się jej nie znajdzie, ale później przez przypadek to będzie gdzieś.
Tak. Dobra, lecę w kolejne RTP. Na farmie pojawiło jakieś! Ej, wytyfy. Ale no nie widzę tutaj żadnej papugi, no proszę, papuszko.
<laughs> Nie, no chyba nie będzie.
Nie musi być złota, nie musi być złota, może być zwykła. Ale złota fajnie by było, nie?
Mam wrażenie, że do jutra jej nie znajdziemy. Słuchaj, a w sumie nagrywamy to w takiej godzinie, gdzie powinno się ją łatwiej znaleźć bez mniej osób. Ja to bardziej latam po gryfie, bo jak ma glowing, to ziomkom się nie chce po tym gryfie chodzić, mi się wydaje. O, mam!
Jak masz?
Mam.
No nie!
Dobra była taktyka. Dobra była taktyka. Mam papuszkę, nie umarło. Podniosłeś papuszkę i osłabienie 1, skok 1, regeneracja 1. Tak, mam.
No ja pierdzielę, no a mi się nie udało znaleźć, nie?
<laughs> Ej, ale z ciekawości zobaczę, czy nie ma tu gdzieś jeszcze jednej.
Mam papugę! No teraz mam papugę!
<laughs>
Teraz mam papugę nieumarlaka, nie?
No, kto pierwszy, ten lepszy, no.
Ja pierdzielę, kilkanaście sekund różnicy i bym miał Punkt, nie? Dobra, co ona mi daje? Szybkość 1, po prostu. Mogę przerolować. A jak się roluje?
Za zmianki.
Zaczarowanie, okej, jedno zaczarowanie. Potem pewnie będą 2, 4 i tak dalej. Okej, spoko, ale nie mam żadnych zaczarowań. A w sumie skita sobie odbiorę. Zobaczymy, co mi wypadnie. Ej, może jakaś fajna to umiejętność? Odporność 1. Ej, to jest spoko, odporność 1.
No odporność jest spoko, no, no.
A teraz za ile? Teraz za 2 zaczarowania. To już nie mam dwóch zaczarowań, więc odporność sobie zostawię.
No tak, no co jedno czarowanie, no to wiesz, no to masz o jedną zmiankę więcej.
Mhm. Przejdźmy więc do kolejnego pojedynku. Więc witam was na bosiku. Mieliśmy z Shogim rywalizować, ale no Shogiego nie ma, jest aktualnie na siłowni, więc on pójdzie sobie na bossa o 20, a jestem teraz o godzinie 16, więc zobaczymy sobie, kto zajmie wyższą pozycję. I to w sumie nawet lepiej, że tak się stało, ponieważ będziemy mogli osobno jakby to zrobić, tak? Na innych bossach, więc spoczko. I okej, 9 sekund i zaczynamy. I będzie bosik, nie? I będzie bosik. Proszę, żeby się udało dużo damage'a nabić. O kurde, ej, co się stało? Ej, ja nic nie widzę! O kurna. Ej, ja nic nie widzę, nie? Ja nic nie widzę. Gdzie jest ten boss? Tu jest ten boss. On jakieś robi efekty dziwne. Ej, co on robi? Okej, ej, trochę mu zadałem HP. Okej, jestem drugi, jestem drugi. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Żeby go trafić, proszę, ale on ma jeszcze dużo HP. Strasznie dużo HP ma. Gdzie on jest? Okej, jestem pierwszy, jestem pierwszy! Ej, jest dobrze, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Ej, dobra, mam dużo HP, dużo HP zadane. 205. Gdzie jest ten boss? A tu jest. Ej, mam dużo obrażeń zadanych, dobrze. Proszę, proszę. Okej, 400 prawie, 400. Mam dwie dynki, okej. Na bossie jest naprawdę dużo osób i strasznie ciężko go trafić. Przez co ja spadłem na trzecie miejsce i finalnie na nim skończyłem. Otrzymujesz kamień kowalski dostałem? Takie gówno dostałem za takiego bossa? Ale miałem bardzo dużo HP. Dobra, okej, z Shogim na pewno wygram, nie? Czy wygram? Nie wiem, ale no bardzo dużo mu HP zadałem. Więc sprawdźmy, jak poradzi sobie Shogi.
5, 4. No dobra, no co ty robisz? Nie troluj tak. Ej, no ja nawet do niego nie mogę podejść jak coś. Ej, no proszę. Ej, no ja do niego nie dobiegnę nawet. Ja nie mam. Wiesz, co mi by się przydało? Przydałby się pet pajączek ogólnie, bo ja nawet nie mogę do niego podbiec. Tu jest, dobra. No dobra, ten Davis bije!
A, komuś pierdzielniemy.
Ten Davis mnie noka, on nawet nie bije bossa, on mnie tylko noka, stary.
<laughs> No i dobrze, dobrze, dobrze.
Nie wiem, gdzie jest ten boss, nie wiem, nie widzę go nawet, stary. Tu jest w ogóle, aha, bo on jest potrójny.
Jest kilka teraz, jest kilka.
Dobra, nie, to ja to przegram, stary.
No, musisz trafić dobrego.
Ja się do niego za bardzo zbliżyć nie mogę. Mam 100, ej, dobra, gazowana oaza ma 500 damage'a jak coś, to jest trochę nierealne. Jakim cudem ten typ ma 500 damage'a na tym bossie? Dobra, hitnąłem go jeszcze, proszę.
Dobra, spokojnie. Gdzie on jest? Ej, dobra, nie wiem.
Finalnie, po kilkunastu minutach walki o wyższe miejsce, Szogiemu udało się wbić na podium.
Dobra, ej, ten Habix go nawet nie krytuje. Dobra, teraz boski topór i teraz sobie przewagę. Dobra. Dobra, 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 ale wyrzucił mnie teraz. Jest! Jest! Trzeci!
Bo zginął.
Trzeci!
I co zostałeś, co zostałeś?
Anarchiczna bania 2.
O kurde, i to dobrze. Ale byłeś trzeci, tak samo jak ja. Też byłem na trzecim miejscu, tylko ty miałeś ile obrażeń?
Ej, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie widziałem, stary, coś takiego chyba.
800? 800, 900 jakoś miałeś.
No, coś takiego. A ty ile miałeś?
A ja miałem koło 1000, 1100, 1200 jakoś tak.
Ej, dobra, tego typa biję.
Więc no, z 200, 300 więcej, nie? Więc no, udało mi się troszeczkę wygrać, no.
Czyli przegrałem z tobą.
Ale to tak ociupeńkie, o włos można powiedzieć. Więc punkcik leci na moje konto. I przejdźmy teraz do kolejnego twórcy. Jak widzicie, jest u góry szczęśliwa zmianka i sobie od tego zaczniemy. Wraz z zombiaczkiem. Siema zombie.
Elo, witam cię serdecznie, ale ty masz ładny secik, to ten nowy? W sensie kostium?
Tak, to jest kostium wampira, ten nowiutki kupiłem sobie właśnie. Na początku wezmę sobie Excalibur, parę zaczarowań tutaj, żeby sobie złego nie zaczarować. Okej, pyk. I po prostu zagramy sobie w zaczarowania i po prostu osoba, która wygra dwa razy jakby, która będzie miała większy procent na mieczu, ta po prostu ma dodatkową minutę na znalezienie wszystkich znajdziek oraz zrobienie zagadek na strefie eventowej. Więc dobra, możemy sobie zacząć. Moja będzie pierwsza, twoja będzie druga. Zobaczmy sobie, jaki procent siądzie. Pierwsza moja, 16, druga twoja, 17, no nie, ej, 1-0 dla ciebie. Pierwsza moja, druga twoja, 2-0 dla ciebie. Pierwsze moje, drugie twoje, wygrałem o 2%, czyli 2-1. Pierwsze moje, drugie twoje, 3-1, ajajaj, ale jeszcze jest szansa, żeby się odkuć, nie? Pierwsze moje, drugie twoje, remis. Pierwsze moje, drugie twoje, wygrałem o 1%. Pierwsze moje, drugie twoje, wygrałem 15 do 11 i ostatnie. Pierwsze 33% i drugie twoje, no ciężko będzie ci przebić 30%, ale zobaczymy. 10. No to czyli wypadałoby, że ja mam minutkę dodatkową, więc wystartowałem jako pierwszy. Start, lecę, dobra, pierwsze zaczarowanie. Znalazłem. Pierwsza na 14, okej, czyli jeszcze wątpię, że 14 znajdę, ale dobra, idę sobie do góry. Jednak nie idę, bo nie wejdę. Mam jakby, dyńka mi się podświetla, to nie jest to. O, tu jest kolejna, dobra, mam dwa, mam drugą znajdźkę, spoko. Tu jest jakieś zadanie, okej. Dobra, mam pierwsze zadanie. 5 dni dostałem z tych. Fajnie, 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 fajnie. Tu jest skałka. O, tu jest zadanie koło skałki. Pan zagadeczka drugie, okej. O kurna, jak to zapierdziela. O, okej, zrobiłem kolejną. Kolejne plus 5 straszliwych dyń, okej, spoko. I minutka ci mija za 3, 2, 1. I właśnie ci minuta minęła, możesz zaczynać.
Dobra, także ruszam tutaj na mroczny las i będziemy szukać zmianek. Generalnie dla takiej informacji tutaj dla was, ja wcześniej już sobie dwie zmianki znalazłem, więc można powiedzieć, że jestem lekko do przodu. Nie wiem, czy to Faskyy zaliczy, w sumie nie będę mu o tym mówił, wyjdzie to w montażu, że miałem te dwie zmianki wcześniej. Ja nie wiem, gdzie te zmianki są i gdzie ich najbardziej szukać, w sensie nie znajdźki, nie zmianki, tylko znajdźki miałem powiedzieć. Wydaje mi się, że one mogą być totalnie losowo rozmieszczone na mapie, ale z tego co znajdą, takie napis... Kurde, mi się język plącze. Nieważne.
O, ale to chyba już za daleko, chociaż tutaj coś może być. Ej, tu coś jest ten, jest znajdźka.
Okej, trzecia znajdźka. Może uda się podpieprzyć to. Nie udało się. Ajajaj.
Ogólnie z tego co wiem, to też Faskyy jakby premiuje zagadeczki. Cel. Czekajcie, o co tutaj chodzi? Cel. Cel. Aha, że trzeba trafiać. Dobra, dobra, to robimy sobie zagadeczkę tutaj. Okej, dobra, dostaliśmy 5 straszliwych dyń, a więc mamy tutaj zagadeczki zrobione, fajnie.
A w dyni? Żadnej znajdźki tutaj nie ma? W takim miejscu? Oj, oj, oj. Aha, i przeżyłem, tak? I jeszcze przeżyłem. I lecimy w kolejną stronę, bo biegłem tutaj i lecimy tutaj, z tyłu, bo tu jest jakiś inny teren, tu jest ten właśnie ten las nowy. Z tymi creakingami, więc tutaj pewnie jakieś znajdźki będą. W domkach? A! Pierdzielną mnie, ty szmato mała. Creakinga nie chcę dotykać, on za mną leci, no nie mogę. I muszę go dotknąć teraz.
Dobra, tu też... Aha. Ej, dobra, tego się nie spodziewałem szczerze, nie? Aha, bo to będzie tego, będzie się... Aha, to taki spliff się robi, o kurde, ty, gdzie ja trafiłem? Dobra, czekajcie, spróbuję pójść na homa, nie wiem, czy zdążę. I... O! Aha, ale już zaliczyło mi deda, dobra, nieważne. Tu może będzie znajdźka. Nie, no jak w takim domku nie ma znajdźki, no przecież to jest przesada. Dobra, jeżeli ja nie mogę znaleźć tych znajdziek, to... On... Aha, dobra, to jest ta znajdźka, czy znalazłem ją wcześniej, kurczę. To wydaje mi się, że Faskyy też może mieć problemy w szukaniu tych znajdziek, nie wiem. Ej, nie mam pojęcia, gdzie są te znajdźki.
O, jest zadanie kolejne. Jest kolejna zagadeczka, spoko. O kurde, co to jest? To jest Snake. Kuźwa, co on tak szybko zapierdziela? Ty, czemu on tak zapierdziela? Ej, czemu on tak szybko zapierdziela? Jest! Zrobiłem, zrobiłem, zrobiłem tak szybko. Ej, takie szybko to było, ale dobra, zrobiłem. Udało się. Okej, tu jest jeszcze ta dynia, okej. Ale bym znajdźki potrzebował, bo mało czasu jest. Po chwili zombiaczek odnalazł kolejne zadanie.
Dobra, jesteśmy u jakiegoś pana zagadeczki z quizem. Co rośnie na drzewach jesienią? Liście. Który napój jest gorący? Herbatka. Co świeci na niebie w dzień? Słoneczko. No to jest jabłko, owoc. Aha, czy tu zawsze pierwsza odpowiedź? Które zwierzę miauczy? Nie, dobra, bo tutaj kota mamy. Okej, no i rozwiązaliśmy kolejną zagadeczkę, super.
Lecimy tutaj do podziemi, tam gdzie się do bossa idzie, bo tam chyba są jakieś znajdźki, mi się wydaje. Tego sobie jeszcze ubijmy po drodze, okej. Tu jest znajdźka, tu jest jedna znajdźka na pewno. Dobra, czwartą odnalazłem, czwarta znajdźka, nie? Świetnie, świetnie, ale jeszcze bym chciał jakieś inne odnaleźć, bo mało tego jest. Tu sobie pójdziemy, bo tu jeszcze nie byłem. Tu jest wyjście do góry jakieś. Wyjdźmy sobie. Aha, tu jest takie wejście. Ej, tu jest w ogóle to nowe drewno, ej, jak ono ładnie wygląda, ej. Ej, tu jest coś, jest. Zagadka, tylko muszę tego creakinga najpierw pokonać. Dobra, zagadka, co to jest? Jak nazywa się największe jezioro w Polsce? Pośniardwy. Ile to jest? 10 minus 3, no 7. Proste, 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 proste. Jakie jest przeciwieństwo gorąca? Zimno. Zimno. O, i zrobiłem, spoko. Kolejne zadanko. Mi się wydaje, że czwarte chyba już. Trzecie, czwarte, jakoś tak.
Dobra, wspinam się gdzieś tutaj na tą górę, ale tu chyba znajdziek nie będzie. Ty, a może tych znajdziek po prostu nie ma, jeszcze spadłem. Dobra, u pana zagadeczki pograjmy sobie w Snake'a. Jakoś tu, kurde, musielibyśmy 60 sekund przetrwać. Dobra, Snake to jest badziewie. Dobra, wbijam tutaj w podziemia. To musi być gdzieś w podziemiach ta znajdźka, nie ma innej opcji.
Dobra, i zostało nam 40 sekund, nie? No chyba już nic tutaj więcej nie ogarnę. Mam nadzieję, że Zombiaczkowi poszło troszeczkę gorzej.
Ale no udało mi się znaleźć 4 znajdźki, więc spoko. Tu jeszcze sobie do podziemi pójdę. Ewentualnie tu jakaś znajdźka jeszcze. W dniach to bym wygrał, nie? Ale... O, tu jest zagadka ostatnia, proszę! Okej, dobra, napój bug do... Dobra, to jest ostatnie zadanie. Ostatnie kilka sekund. Jest, jest, udało się, udało się. Jeszcze zadanie kolejne wykonałem. Czwarte albo piąte zadanko. Fajnie, ej, bardzo fajnie, dobra. Zadania oddały mi strasznie, nie? Zadania mi oddały strasznie. Znajdźki trochę gorzej, bo odnalazłem ich zaledwie kilka, ale no, już się udało, nie? Już się udało.
Dobra, bo zginąłem jeszcze raz. Według mojego nagrania mam jeszcze około 30 sekund na znalezienie jakiejś znajdźki, także lecę szybko gdzieś szukać tą znajdźkę. Wbijam to jeszcze raz do tych podziemi. No nie wiem, mam nadzieję, że tutaj gdzieś to może uda się odnaleźć, kurczę. Biegnę teraz tam na wprost, bo wcześniej byłem tutaj na lewo. Nie, nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie są te znajdźki. To jest nie do znalezienia, gdzieś z tyłu może w takich miejscach? No kurczę, ja bym w takich miejscach poukrywał te znajdźki, a tutaj na tym evencie tego nie ma. No ej, stary, to jest takie gówno jak cholera. Żadnej znajdźki nie znalazłem, aby tą swoją jedną i zrobiłem dwie zagadki.
Ja zrobiłem z 4-5 zagadek i co to w montażu sobie podliczę. I znalazłem 4 znajdźki chyba, więc wygrałem, <laughs> udało się. I wydawałoby się, że to wszystkie wyzwania, lecz nie dokończyliśmy jeszcze walki o to, kto pierwszy zdobędzie peta pająka, więc wróćmy do tego pojedynku. Ej, bo to jest więcej anarchicznych teraz, patrz.
No dobra.
Ej, nam się postęp zresetował u góry.
To jest!
Ej, czemu się zresetowało to?
A poczekaj, z SH, może na innym SH to będzie.
Jakbyś na ósemce. A to jest takie zbugowane. Stwierdziliśmy więc, że uznamy to za remis, ponieważ nie chce nam się od nowa zabijać tylu potworów.